Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, niby przyszła wiosna, ale jest jeszcze zima, no w każdym razie lody już schodzą. Dzisiaj o kilku ciekawych rzeczach chciałem powiedzieć. Po pierwsze, w Polsce zaczęła się operacja na języku, to znaczy może ona już się zaczęła jakiś czas temu z wprowadzaniem różnych neologizmów, słów pochodzenia zagranicznego. No ale dzisiaj ta polityczna poprawność została przez Radę Języka Polskiego w pewien sposób usankcjonowana, bo pod egidą tejże rady ukazał się taki przewodnik o tym, jak mówić, jak unikać tam tych wszystkich politycznie poprawnych, niepoprawnych pułapek. Dochodzi do takich fanaberii, że niektórzy uważają, że nie należy na przykład po polsku mówić Żyd. Gazeta Wyborcza tam wskazuje, że pewien pan tam w Izraelu widział jakiegoś tam Żyda, który się dziwił temu, że nadal w Polsce to jest dopuszczalne, bo przecież mówi się Jewriej, prawda? <laughs> Także, proszę Państwa, no to są szaleństwa, to są szaleństwa. Ci ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, że my, Polacy i w ogóle ludzie w Sowietach, no przeżywaliśmy już tego rodzaju operacje na języku w czasach, kiedy władzę objęli Sowieci, komuniści. No i wtedy co? No, zostaje aluzja, zostają różne fajne kabarety, zostaje mruganie okiem, no bo jeżeli powiemy, nie wiem już jak mówić o tych Żydach, ale może Jewriei mrugniemy albo się znacząco uśmiechniemy, no to będzie oczywiście znaczyło coś tam. Bo język to nie tylko to, co jest napisane, język to nie tylko to, co jest wypowiadanie, język to, no to cała reszta, mimika twarzy, język ciała i tak dalej, i tak dalej. Więc proszę Państwa, no ci ludzie są po prostu głupi i usiłują nam zniekształcić naszą mowę. Nawiasem mówiąc, jeśli jesteśmy już przy tej tak zwanej mowie nienawiści i tym podobnych rzeczach, tam urażaniem różnych ludzi, to ktoś to kiedyś mądrze powiedział, że po angielsku mówiąc na hate speech, panaceum to jest more speech, czyli nie zabranianie rzeczy, tylko po prostu rozmawianie, tłumaczenie, debata, debata. No, zaczyna nam się zamykać usta, zaczynają wracać te rzeczy totalne, kiedy ludzie bali się mówić, <laughs> głosić swoich poglądów, no ale tam serduszko im pukało po właściwej stronie. Także proszę Państwa, Ja nie wiem, dlaczego kolejne pokolenie, czy myśmy nie odrobili tej lekcji? Przecież myśmy tę lekcję już odrobili. Czemu następne pokolenia tak zidiociały do tego stopnia, że mają, no znów nas pakują w te same rzeczy. A propos następnych pokoleń i wychowania, mówiłem niedawno o Dniu Kobiet, składając życzenia. Chyba pierwszy raz złożyłem życzenia na Dzień Kobiet, bo to święto socjalistyczne, ale no powiedzmy przyjęło się i naprawdę panie są teraz najważniejsze w naszej cywilizacji. I o tym chciałem właśnie powiedzieć, bo zbliża się Dzień Świętego Józefa, czyli no właśnie taki dzień mężczyzny, bo prawdziwych mężczyzn jest coraz mniej, czyli prawdziwych mężczyzn, którzy potrafią walczyć, którzy wiedzą, kiedy nie można odejść i którzy wiedzą, kiedy trzeba wrócić. To są rzeczy, których mama powinna w domu nauczyć. I tu znów no, pod adresem puszczam oko do pań, że drogie panie, wychowujecie mężczyzn dla kobiet, dla przyszłych kobiet, dla rodzin, dla przyszłych domów. I dlatego to jest tak ważne, żebyście ich wychowywały właściwie i żebyście ich uczyły być mężczyznami, czyli no, oduczały świętego spokoju. Bo najgorsze w dzisiejszym świecie, w którym no, żyjemy w świecie rewolucji, zmian, jest takie lenistwo duchowe. Jest to, jeśli nie wiemy, że jednak trzeba sobie fronty walki gdzieś tam wybierać. Oczywiście nie można walczyć na wszystkich frontach, bo się nie da. Ale nie można unikać walki. Jeżeli się unika walki, to tylko po to, żeby się przygotować do następnego starcia. I tego, drogie panie, musicie uczyć swoich synów. Powiem przewrotnie, męstwa. Męstwa przez przykład własny. A wiem, że kobiety są bardzo często mężniejsze niż mężczyźni. Proszę Państwa, żyjemy w czasach, w których trzeba się bronić, trzeba bronić naszego sposobu życia, naszego sposobu rozumienia świata, nas samych. Trzeba bronić naszej wolności. I trzeba to robić w sposób mądry, trzeba to robić skutecznie przede wszystkim. I dlatego no, nie należy się łatwo rozgrzeszać jakimś tam podpisywaniem jakichś rezolucji, petycji, tym podobnych rzeczy. To są namiastki prawdziwego działania. A jak działać? Myślę, że każdy z nas powinien rozeznać na własną rękę, jak działać i w jaki sposób sam może działać. I właśnie no, najważniejsze, żeby nie ulegać temu lenistwu duchowemu. Najważniejsze, żeby jednak no, nieść tę tarczę z jednej strony i ten miecz z drugiej strony. Dawniej uczono w polskich rodzinach młodych ludzi do rycerstwa.
Do walki. Nam się bito na kije, różne rzeczy. Dzisiaj też tak trzeba się trenować w tych zapasach, w tej walce, bo proszę Państwa, wbrew pozorom, przeciwnik nie jest wcale taki silny. Przeciwnik jest właśnie coraz bardziej, przepraszam Pani, że tak <laughs> za to określenie, ale zniewieściały. Więc jeżeli my będziemy dzielni, jeśli my będziemy mężni, jeśli my będziemy wymagać od siebie i jeśli będziemy potrafili stworzyć właśnie tego rodzaju wymagania wśród nas, w naszych rodzinach, stworzyć to u ludzi, którzy podzielają nasze wartości, to wcale nie jest powiedziane, że już przegraliśmy. I tym optymistycznym akcentem do następnego razu żegna Państwa Andrzej Kumor.